Witaj w nowym roku. Nowy rok, nowe wyzwania, nowe problemy. Tak, lewica jest bardzo zainteresowana dobrem zwierząt. E, niestety cały czas opiera się o Instytut Badań z dupy. Trudno, musimy na tym bazować, tylko to mamy. Właśnie obchodziliśmy nowy rok. I w związku z tym można byłoby się pokusić o taką nową akcję, jak kochasz, nie jeździsz. No to teraz patrz na to. Zgodnie z szacunkami Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad oraz Policji w wyniku kolizji z samochodem na drogach zginęło siedemnaście i pół tysiąca zwierząt. Liczba robi wrażenie. Jednak jeszcze bardziej przerażające jest to, że te dane dotyczą tylko dużych zwierząt, takich jak sarny, dziki, wilki, jelenie czy łosie. Co to oznacza? Oznacza to tyle, że to jest artykuł sprzed pięciu lat, zdaje się, pięciu, sześciu, który dowodzi tego, że no w wyniku kolizji, czy zderzenia, w sensie zdarzenia, w wyniku zdarzenia drogowego giną zwierzęta i odpowiedzialne za to są pojazdy, no bo przecież wiadomo, że nie zwierzęta. Więc skoro petard zakazuje się za osiemdziesiąt ptaków z dwa tysiące dziewiętnastego roku, no to w takim wypadku chyba z dwa tysiące osiemnastego roku ta liczba tych zwierzaków jest nieco wyższa i można byłoby się pokusić o zakazanie samochodów, prawda? Petardy zakazujemy za osiemdziesiąt ptaków, więc samochodów zakażemy za siedemnaście i pół tysiąca zwierzaczków. Mieliśmy okazję doświadczyć wysypu spamu informującego nas o tym, że jeżeli kochasz zwierzęta, to nie strzelasz fajerwerkami. No i nie byłoby w tym nic zdrożnego, gdyby nie to, co za tym hasłem idzie i w jaki sposób to było prezentowane. Otóż ważne jest też, kto to mówi i jak to mówi, a mówiły to przede wszystkim Julki. No i biali rycerze tam też się znaleźli, ale tacy zawsze się znajdą gdzieś w okolicy, to nie można mieć do nich pretensji. Wracając jednak do tematu, te fajerwerki, te akcje w stylu kochasz, nie strzelaj, one były okraszone w bardzo takie gwałtowne emocje, takie agresywne emocje, wyzwiska, przezwiska. Czy z jednej i z drugiej strony? Częściowo tak, ale gdybym miał to położyć na wadze, to Julki jednak te batalie wygrały ze względu na ciężar i ilość chamskich, agresywnych komentarzy wobec ludzi, którzy wyrażali zdziwienie lub też dezaprobatę dla takiej akcji. No i z drugiej strony, jeżeli już cokolwiek publikujesz w internecie, tak jak ja na przykład teraz, musisz się liczyć z tym, że przyjdzie ktoś i nagada ci nie po twojej myśli. Będzie używał słów niekoniecznie konwencjonalnych. No i pokazał ptaka. I z tym się trzeba liczyć. I ja się z tym liczę. Ja bym się jednak chciał skupić na tym, co było, co stało za tymi Julkami. Za tymi Julkami stała argumentacja, że, że ptaki giną, że dzikie zwierzęta giną, że ich psy się boją, że ich koty się boją. No i ogólnie to ja nie neguję, że zwierzęta się boją. Ludzie też się boją. Ja ostatnio na przykład jechałem sobie rowerem i przejeżdżałem sobie po trawniku, zjeżdżając do się i akurat tak było, że miałem prędkość patrolową, czyli toczyłem się. Nie używałem dzwonka, bo niby w jakim celu. I zjeżdżając po tym trawniku, no te opony trochę szeleściły po tych liściach, czy właściwie co tamkolwiek było. No i dziewczyna sobie szła z chłopakiem i tak była zamyślona, że się biedna przestraszyła. Ale to, co było potem, to już inna bajka, bo ona wpadła w prawdziwą histerię, zaczęła płakać.
Nie ogarnąłem za bardzo sytuacji, ale wróciłem, podałem żółwika i rozeszliśmy się. Natomiast e, czy tylko ludzie mogą wpadać w takie histerie? No nie. Ludzie mają różnego rodzaju problemy psychiczne, zdrowotne ogólnie i okej, być może ona jest po jakiejś traumie i ten dla mnie błahy incydent, jakim był szum moich opon, e, mógł być dla niej przywołaniem jakiegoś naprawdę drastycznego wspomnienia i no ja jej nie oceniam. Ja tutaj ją przywołałem tylko i wyłącznie po to, bo żeby była jasność, ja mam nagranie, ja mam, miałem, bo skasowałem już, nagranie wideo z tego zdarzenia i tego zdarzenia nie publikuję, dlatego że mm, ja rozumiem tę dziewczynę w jakiś tam sposób. Może w mojej ocenie w, tamt, wtedy, w tamtym momencie ona trochę przesadziła z tymi łzami, bo według mnie to była taka histeria naciągana i troszeczkę współczułem jej chłopakowi, ale jak mówiłem wcześniej, nie znam jej kontekstu, więc o, może faktycznie miała powód. Ale wracając do Julek i ich psów, czy te ich psy mają powód się bać? Być może tak. Być może tak, dlatego że na przykład Julki tak te psy sobie ułożyły. Czyli za każdym razem, kiedy pies em, przestraszył się czegokolwiek, a szczególnie petardy, wtedy nakręcone Julki przytulały pieski i pomagały im wzmocnić uczucie, że coś jest nie tak. Zamiast po prostu zwyczajnie pokazać temu psu, że te bum to jest tak naprawdę na niebie błysk. No bo jeżeli boją się petard, to boją się też burzy, prawda? W zasadzie mogą się bać wszystkiego, co głośniejsze. A to by oznaczało, że te psy są straumatyzowane. Kiedy na przykład twoje dziecko przestraszy się, bo na przykład, nie wiem, w kuchni spadnie garnek i dziecko podskoczy ze strachu. Biegniesz, przytulasz to dziecko, tulisz w sobie i, i mówisz oj, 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 ale ty się trzęsiesz, oj, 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 oj. Nie. Mówisz, chłopie, to tylko garnek spadł, zobacz, tu leży. I zrzucasz go jeszcze raz, żeby pokazać temu dziecku, że to tylko garnek i nic mu w związku z tym nie grozi. No i też oczywiście nie brakuje normalnych ludzi, którzy faktycznie mają jakiegoś tam zwierzaka jednego czy drugiego. I ten zwierzak fakt faktem, no nie da się ułożyć w ten sposób, żeby... Dobra, nie jestem psim behawiorystą, więc ja nie o tym teraz. Ptaki, bo o tym dzisiaj. Mianowicie Julki powołują się na to, że um, z, z okazji fajerwerków noworocznych giną ryby, bo zjadają resztki petard. Bo ptaki giną, bo przestraszone hukiem gubią drogę, zderzają się ze sobą i tak dalej. I to brzmi nawet dosyć logicznie. W sensie ja jestem w stanie uwierzyć w to, że ptaki przestraszyły się, spanikowane zaczęły się zderzać z czymkolwiek łącznie ze swoimi towarzyszami. A co gdybym powiedział, że Julki opierają swoje teorie o badania. O badania pokazane w prasie. W lewicowej prasie, na przykład w Gazecie Wyborczej, w Onecie, ale również w oparciu o badania własne. No bo ma dwa psy. Jeden się nie przestraszył, a drugi przestraszył się troszkę bardziej. I masz pięćdziesiąt pięć procent. A co jeżeli na przykład powiem, że W Polsce takie badania ogólnie nie są prowadzone. Mianowicie nikt nie liczy zwierząt, populacji zwierząt, dzikich zwierząt, ani populacji ptaków przed Sylwestrem i nikt nie liczy ich po Sylwestrze. Mimo to media powołują się. Mimo to doświadczamy spamu. Mimo to któraś ze straży miejskich za pieniądze podatników kupuje sobie reklamy na Facebooku, gdzie pokazuje, że nie strzela, czy właściwie ty nie strzelaj z petard, bo dzikie ptaki mogą zginąć. Okazuje się, że w Polsce w dwa tysiące dziewiętnastym roku przeprowadzono pewien, nazwijmy to, eksperyment. Jedna z oficjalnych instytucji, z, właściwie to ciężko powiedzieć, zatrudniła. Zgłosi-, użyła trzysta osób. trzysta osób, trzystu ochotników poszło szukać ptaków, martwych ptaków przed Sylwestrem i znaleźli ich czternaście. trzysta osób znalazło czternaście ptaków. Po nocy sylwestrowej tylko nie dodali, czy następnego dnia w ciągu dwudziestu czterech godzin, czy w ciągu czterdziestu, czterystu osiemdziesięciu godzin, więc równie dobrze to mógł być cały tydzień. Ale nie, nie mniej. Znaleźli ptaków osiemdziesiąt. Zrezygnowaliśmy ze słomek plastikowych, żeby ratować żółwie i delfiny, bo te miały się krztusić słomkami. A teraz będziemy rezygnować z petard, bo, bo ptaki giną. Tak właśnie sobie przypomniałem, że kurczaka nastawiłem. Może cofnijmy się kawałek. Skąd płynie w ogóle narracja, że ptaki giną? Otóż w Niemczech prowadzone były takie badania, gdzie stwierdzono, że no ptaki ogólnie w czasie Sylwestra giną. Więc poszli za ciosem i stwierdzili, no dobra, no to sprawdźmy, ile tych ptaków ginie. A okazało się, że tam jakaś liczba mniej więcej trochę większa niż w Polsce była, ale stwierdzili, że skoro tak, to trzeba to się temu mocniej przyjrzeć i żeby się upewnić, że te ptaki faktycznie giną w takim, w takich, a nie innych okolicznościach, no to trzeba rozszerzyć badanie i sprawdzić to w ciągu na przykład roku. I się okazało, że około piętnastu milionów ptaków ginie w ciągu roku. I nie od petard. Ale to jest nic. Polacy poszli dalej. Tu również źródłem jest lewicowa prasa. Tak, lewica jest bardzo zainteresowana dobrem zwierząt. E, niestety cały czas opiera się o Instytut Badań z dupy. Trudno, musimy na tym bazować, tylko to mamy. No więc skoro tak, to się okazuje, że petard chcą zakazać, bo jednego roku zginęło osiemdziesiąt ptaków. Przy czym pytanie brzmi, aby na pewno to było bezpośrednią przyczyną? Trudno powiedzieć, bo w tej publikacji dotyczącej tego badania nie ma informacji o tym, w przeciągu ilu dni znaleziono te ptaki. Czy na przykład może padało ich dziesięć dziennie, badania trwały przez osiem dni, a może wszystkie zostały znalezione tuż nad ranem, pierwszego stycznia. Tego nie wiem, tego tam nie napisano. Jednakowoż załóżmy, że faktycznie w wyniku huku przestraszyło się i zginęło w locie osiemdziesiąt ptaków. To by oznaczało, że trzeba zlikwidować wiaty przystankowe, bo zgodnie z tymi samymi badaniami ginie milion ptaków od zderzenia w wiatę przystankową. W związku z tym nie będziecie już stać, czekać na swój zbiorkom pod dachem, bo to zagraża życiu ptaków. Trzeba zlikwidować wiaty przystankowe. Idźmy za ciosem.
I nie ma jakiegoś takiego, nie wiem, ogólnego badania na ten temat. Natomiast jest faktycznie artykuł, który mówi o tym, że te ptaki faktycznie w Polsce giną w ciągu roku. W wyniku zderzenia z wiatą przystankową ginie ich milion. Milion ptaków ginie w wyniku zderzenia z wiatą przystankową versus osiemdziesiąt ptaków w dwa tysiące dziewiętnastym roku. No bo do dzisiaj już nikt nie prowadzi takich badań. Po tamtej akcji stwierdzono, że no, trzeba te akcje kontynuować, te badania trzeba kontynuować. Nikt nie kontynuuje tych badań. A skoro nikt ich nie kontynuuje, no to zapytajmy dlaczego. No bo skoro trzysta osób poszło i znaleźli tylko w sumie osiemdziesiąt, łącznie chyba dziewięćdziesiąt ptaków przez cały okres swojego badania, a potem się nagle okazuje, że tych ptaków ginie milion w ciągu roku z powodu zupełnie innego, z powodu statecznego, statycznego obiektu nieruchomego, to się robi trochę krzywo. Więc tak, mamy oddać petardy w zamian za osiemdziesiąt ptaków dwa lata temu. Ale to nic. Ja bym proponował, aby wspomniane Julki jednak się faktycznie przyłożyły do tematu, zainteresowały się mocniej i trzeba przeprowadzić akcję likwidacji wiat przystankowych. Ale to jest nic, bo jak się okazuje, dalej idąc za lewicową prasą, to również serwis onetowy, inteligencję dziedziczy się po matce. Teraz Julki się wzięły za jakąś petycję i tą petycję pchają, żeby te fajerwerki zakazać ich w Polsce. Mają do tego prawo. Jest też petycja w drugą stronę, czyli żeby nie zakazywać. Niestety Julki do tego podeszły w pełni profesjonalnie i zrobiły to w wersji online, więc wystarczy, że klikniesz w link, podasz adres e-mail i po temacie. Natomiast ta petycja przeciwna to jest petycja zorganizowana przez firmę, która jest hurtownią tychże fajerwerków i oni liczą na to, że ty wyślesz do nich listownie, że ty pójdziesz na pocztę, napiszesz na kartce, że się sprzeciwiasz, tę kartkę im wyślesz i oni to zbiorą, zaniosą to do ministra i minister się ugnie pod ciężarem makulatury. Więc to się nie uda. My już przegraliśmy. Wszyscy, którzy lubimy boom. Nie będę już pił w ogóle nic do tego, że na przykład e, wujek Adaś też wolał zwierzęta od ludzi. Są oczywiście też normalni posiadacze zwierzaków, tacy, którzy rozumieją, że no, te zwierzęta trzeba w pewien sposób się nimi zaopiekować, bo faktycznie nie każde zwierzę da się ułożyć, nie każde zwierzę da się oswoić z tym hałasem. Natomiast e, też są tacy, którzy posiadają te zwierzaki i sami z petard strzelają. I ich psy przykładowo są zainteresowane tymi y, atrakcjami na niebie. Więc to nie jest tak, że to jest taka sprawa zero-jedynkowa, bo nie jest. Jak już powiedziałem, cała ta narracja to jest gotowanie żaby, bo jak już wspomniałem, to to idzie z Niemiec i ta narracja idzie w takim kierunku, że... No bo inaczej. Dlaczego nie możesz wjeżdżać e, motocyklem do lasu? Przede wszystkim dlatego, żeby nie straszyć zwierzyny leśnej. A co to znaczy nie straszyć zwierzyny leśnej? To znaczy się nie chodzi o nic innego jak o hałas, który wydziela twój silnik. I teraz em, jak już załatwią fajerwerki, to wezmą się za motocykle. I ja ci gwarantuję, że tak właśnie będzie. To się tak skończy, że my faktycznie obudzimy się pewnego dnia i będzie cisza i spokój. W imię ogólnego bezpieczeństwa oddamy wolność do ostatniej, do ostatniego paragrafu. Co ja tutaj dalej mam? Teorie spiskowe, które okazały się prawdą.
Ja bym poważnie traktował moje ostrzeżenie. Skok na motocyklistów, bla, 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 bla. O, to by zrobili tak. Jest jeszcze jeden temat. Mandaty. Nowy rok to również nowe stawki mandatowe. Tak przynajmniej donosi prasa. Bo wszystkie czasopisma, wszystkie gazety, wszystkie portale się rozpisują o tym, że ma być drożej, że ma być, nie wiem, pięć tysięcy zamiast na przykład, nie wiem, dwóch tysięcy, że to wszystko idzie w górę. Ale ja nie mogę tego ani potwierdzić, ani nie mogę temu zaprzeczyć. Nie mogę tego zrobić, gdyż taryfikatory na ten rok nie są opublikowane. Przynajmniej nie są opublikowane publicznie. To znaczy się, nie mogę do nich dotrzeć. I całkiem możliwe, że dlatego, że nigdy nie powstał. Ale o tym informacji też nie idzie znaleźć, <laughs> więc mm, ja myślę, że panowie władza będą wiedzieli. I chyba tylko oni będą wiedzieli. Jedyny taryfikator powszechnie dostępny to jest taryfikator obowiązujący na zeszły rok, opublikowany w listopadzie dwudziestego trzeciego roku. Pozdrawiam tutaj Bartka, który też próbował znaleźć informacje na ten temat do swojej audycji w X Stacja, to jest radio internetowe i też mu się to nie udało. No więc tak, jest nas już dwóch gamoniów. A jeżeli ty masz dostęp, to daj linka. Ja się chętnie zapoznam i chętnie przestudiuję i chętnie przeczytam. No i teraz ciekawostką starego taryfikatora jest to, że dosyć drogo kosztuje ciebie przejechanie pieszemu na pasach przed nogami. Ale prawie za darmo możesz to wykonać po chodniku. Czyli jeżeli pieszy wymusi na tobie pierwszeństwo, wejdzie ci na przejście dla pieszych, czego oczywiście robić nie może. Taryfikator przewiduje to na zdaje się około pięćset złotych, więc jeżeli tak by się stało, że pieszy by tobie wtargnął, to tobie grozi mandat tysiąc pięćset, bo prowadziłeś pojazd. Załóżmy hipotetycznie, że nie byłeś tym pieszym. A skoro nie byłeś tym pierwszym, prowadziłeś ten pojazd, no to sorry, bardzo jest przebitka, więc to ty dostaniesz mandat, a nie pieszy. Ale jak sprawić, żeby ten mandat był niższy? No otóż da się. Zamiast przejeżdżać po pasach, wystarczy przejechać po chodniku. To kosztuje sto złotych. Więc ja nie namawiam, ja informuję. A takich kwiatków jest dużo więcej. Tym bardziej nie mogę się doczekać nowego taryfikatora, żeby zobaczyć, jak duże będą rozbieżności. Dlatego, że jeżeli faktycznie waloryzacja mandatów ma na celu podniesienie bezpieczeństwa, i to jest idea, główna idea, która przyświeca podnoszeniu tych mandatów, to pytanie brzmi, dlaczego wszystko, co się tyczy pieszego, jest taką drobną kwotą? Dlaczego pieszy za swoje przewinienia płaci groszowo? Przecież gdyby mandaty dla pieszych były dużo wyższe, policja dużo chętniej by ich ścigała. Więc dużo mniej pieszych pakowałoby się na drogę tam, gdzie nie ma przejścia dla pieszych. Dużo mniej pieszych wchodziłoby na przejście dla pieszych tuż przed nadjeżdżający pojazd. Ale jeszcze właśnie, X-Stacja to jest radio internetowe. Właściwie to możesz go słuchać wszędzie tam, gdzie masz dostęp do internetu i to cię nic nie kosztuje. I ja również występuję w tym, w tych audycjach, mianowicie to jest audycja, która się nazywa Shadow Maniac. I ona w tej chwili będzie o godzinie dwudziestej w każdy czwartek. Od godziny dwudziestej do godziny dwudziestej drugiej, więc tam wtedy można posłuchać na live'ie jak pitole głupoty. Pitu pitu i czasem Bartek będzie mi przerywał, bo to w sumie jego audycja, więc czasem będzie udawał, że ją prowadzi.
Bartek, ja tylko żartowałem, weź mnie nie wyrzucaj z tego, mi się tam całkiem podoba. Te guziczki. Bartek, nie wyrzucaj mnie. Ja już więcej nie będę. No i co, to już streamuję? Nie streamuję teraz. A, zaczyna, zaczyna, czekaj, czekaj. Powiem szczerze, to ja nic nie widzę i jak to niby działa? No bo dobra, co my tutaj streamujemy tak naprawdę? O co tu chodzi? Tryb kinowy. Raz, dwa, trzy. Jaka gra V R L? Boże, nie ogarniam tego. Mój Twitch, mój kanał. Ukończono początek drogi, ba, ba, ba. Mój Twitch, jesteś na bieżąco. Fajnie. A jak zrobić, żeby tutaj był jakiś obraz?
Dla wszystkich starczy miejsca pod wielkim dachem nieba.